Cześć, witam was w piątej części poradnika do gry Minecraft. Dzisiaj w końcu zrobimy użytek z naszego tunelu i zejdziemy pod ziemię, żeby kopać. W tym celu musimy się odpowiednio przygotować. W naszym ekwipunku nie może zabraknąć kilofów, w tym przynajmniej jednego żelaznego, łopat, miecza, wiadra z wodą na wypadek wpadnięcia w lawę, drabinek na wypadek jaskini oraz pochodni. Powinniśmy spakować również nieco pożywienia. Jeśli jesteśmy już gotowi, możemy ruszać w dół. Pamiętajcie, żeby nie przesadzać z tymi skokami, to zwykle źle się kończy. Zaczniemy od poszerzenia tego pierwszego pokoju. Tak, to będą drzwi do naszego pierwszego tunelu. Ja osobiście lubię robić tunele, e, tunele wielkości trzy na trzy. Oczywiście jeśli preferujecie większe tunele lub mniejsze, możecie robić to po swojemu. Pamiętajcie zawsze, że Minecraft to gra przede wszystkim dla osób kreatywnych. To, co ja wam tutaj pokazuję, to, to jedynie przykłady, nie musi, których nie musicie się trzymać. Naszym celem będzie przede wszystkim wydobycie surowców, tak jak właśnie tutaj węgla. Jeśli będziemy mieli troszkę szczęścia, to może natrafię na jakąś jaskinię, którą uda mi się wam pokazać. Osobiście wychodząc z takich tuneli lubię, lubię je ze sobą zamykać, lubię pozostawić tą przestrzeń trzy na trzy. Bardzo mi to odpowiada. No tak, natknęliśmy się w końcu na złoże czerwonego kamienia. Te złoża możemy zniszczyć kamiennym kilofem, ale niestety nic, nic z niego nie wydobędziemy. Musimy użyć przynajmniej żelaznego, żeby wypadło z nich coś wartościowego.
Ten czerwony pył, który z nich wypada, e, posłuży nam w przyszłości do, e, do budowania wszelki, wszelkiego typu mechanizmów. Posłuży, posłuży nam praktycznie jako kable. Jak widzicie, e, kiedy uderzamy czerwony kamień, e, wydobywa się z niego światło. Co jakiś czas rzucajmy na ściany pochodnie. Dla większości z Was ten odcinek najprawdopodobniej będzie najnudniejszym z serii, ale no niestety kiedyś trzeba było go nakręcić, kiedyś trzeba było to pokazać. W przyszłych odcinkach, kiedy wypos- wyposażymy się już troszkę w żelazo lub inne surowce, pokażę Wam inne rzeczy, takie jak właśnie budowa mechanizmów, takie jak budowa sieci kolejek. No myślę, że wtedy będzie nieco ciekawiej. Tymczasem bądźcie cierpliwi. No fajnie, żelazo. Żelazo bardzo lubimy. Okej. Część z Was pisała, że pewnie niedługo skończą już mi się tematy na poradniki Minecrafta. Ciężko jest mi się z tym zgodzić. Gra naprawdę bardzo szybko się rozwija. Często dodawane są nowe rzeczy. Myślę, że jeszcze nie jeden nas zaskoczy. A jeśli faktycznie skończą mi się tematy, będę kręcił zwykłe, zwykłe przygody ze świata, tak jak robi to wiele osób. Zdaję sobie sprawę, że oglądanie kolesia łupiącego skały nie, nie należy do najciekawszych zajęć. Ale mam nadzieję, że niedługo na coś natrafimy, na przykład na jakąś jaskinię. Tego niestety też nie da się przewidzieć. Możliwe, że po prostu skończą się kilofy, a my na nic ciekawego nie natrafimy. Swoją drogą to nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale na samym początku tunelu e, mogliśmy usłyszeć e, strumyczek. Myślę, że gdzieś tam w okolicy jest jakiś tunel. I myślę, że poszukamy go w którymś, w którymś z kolejnych odcinków. Och tak, żelazo. Tego chciałem.
Więcej. Straszna muzyka. <gasps> Złoto. A tego się nie spodziewałem. O, dużo złota. Tak. To lubimy. A, więcej złota. Ładnie, ładnie, bym przegapił. Złoto również musicie wydobywać. Przynajmniej z żelaznym kilofem. No dobra, więcej tutaj nic, nic raczej nie ma. Zapełnimy luki. Ciśniemy dalej. Jeżeli ten film ogląda ktoś z moich bliskich, to chciałem wam powiedzieć, że tak, jutro wezmę się do roboty. Ha, lawa. Tak, jeśli natraficie na coś takiego, to niestety będziemy musieli robić jakieś obejścia. Będziemy musieli kombinować, żeby tylko <clears throat> żeby tylko obejść tą lawę bokiem. Chyba że są jakieś sposoby na lawę, tego tak naprawdę nie wiem. Tego bloczku nie możemy rozwalić, czy ten możemy? Tego też nie możemy. Nienawidzę tego. No dobra, wiecie co? Myślę, że to będzie nasza bariera. Tak. Właściwie to tutaj zrobimy sobie szyb. Wrócę na górę, przeliczę, ile było tych, ile przekopałem kratek. Przemieszczę się na, na powierzchni i wykopię tutaj, tutaj dziurę. Z tej strony poprowadzimy dwa kolejne korytarze, jeden w lewo, drugi w prawo. Już teraz mogę wykopać sobie.
No i dobrze, mamy teraz dwie kolejne odnogi, które będą się posuwać dalej w głąb. W ten sposób będziemy po prostu rozbudowywać nasze kopalnie. W przyszłości dodam tutaj systemy kolejek, żeby łatwiej i szybciej może się było przemieszczać między nimi. No a w międzyczasie liczmy na, na surowiec, na wydobycie dużej ilości surowca, które zapewni nam szybki rozwój. Wróćmy na górę i zobaczmy, co, co jeszcze mogę wam pokazać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, cztery, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem, siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt dziewięć, osiem, osiem, dwa, osiem, trzy, osiem, osiem, dziewięć, dziewięć, sto, sto jeden, sto dwa, sto trzy, sto dziesięć, sto jedenaście i sto dwanaście. Oznacza to, że będziemy kopać i tutaj, i tutaj. Od razu przygotuję sobie niszczarkę. No dobra, ciśniemy. W sumie łopaty zapomniałem, trudno. W sumie drabinek nie mam, też trudno. O. Nie róbcie tego, nie powtarzajcie za mną. Ha, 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 ha. Tego mi było trzeba. Więcej. O tak. O tak dobrze. O tak. No świetnie. Słyszę szkielet. Będzie jazda.
No? Dobra, gdzie on jest? Zupełnie serio nie widzę kolesia. Ale to nic. Myślę, że to się niedługo wyjaśni. O, w ten oto sposób do-, dokopaliśmy się do kolejnej stacji. Sugeruję wam obudować ten szyb gdzieś na górze, założyć jakieś drzwi, wybudować jakiś ma-, jakąś małą chatkę, tak żeby nic wam tutaj nie wskoczyło do środka. Najlepszym wyjściem będzie zrobienie tej podobnej chatki, jak pokazywałem wam w bodajże trzecim odcinku, czyli tej, e, ze szklanym dachem. No i co mogę wam więcej powiedzieć? Ciśnijcie dalej w te korytarze, wydobywajcie jak najwięcej. No jak wydobędziemy już wystarczająco dużo, to ruszymy dalej z poradnikami. Pokażę wam to, co powiedziałem, że wam pokażę. A w tym czasie przygotujcie się porządnie. Oczywiście zdaję sobie sprawę, jak nudne było oglądanie mnie przekopującego się przez tunele. E, dlatego w przyszłych odcinkach przestanę pokazywać wam każdy krok, jaki wykonuję w tej grze. E, zajmę się wydobywaniem surowców na własną, na własną rękę i su-, sugeruję wam zrobienie tego samego. E, do poradników wrócimy dopiero wtedy, kiedy będzie coś naprawdę godnego pokazania. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia w przyszłym odcinku.